Witam Was serdecznie w moim następnym filmiku. Fakt, napisałam na moim blogu, że on się że dodam go w piątek, ale macie szybciej, ponieważ znalazłam chwilę czasu, gdzie mogłam zrobić, gdzie mogłam nagrać ten filmik. A więc filmik jest pod tytułem Mufuś. Jest pod tytułem Widzi nas w kamerze i będzie szczekał. Nie patrz. Widzi... Mufuś! To jest filmik pod tytułem Mój zwierzęcy przyjaciel. Sorry, że on tak szczekał, ale <laughs> rozumiecie chyba. Jest to filmik Mój zwierzęcy przyjaciel. Pokażę wam go szybko, tylko tak. On jest brązowy i czarno-brązowy. To jest York Terrier, to jest ten średni. Nazywa się Mufi, ma 4 lata. I widzicie, jest taki trochę... W ogóle on się nie lubi szczyc, czesać ani nic, więc trochę jest z nim problem. O, dobra, poszedł. Trochę jest z nim czasami problem, jeżeli na przykład do fryzjera czy coś, to on w ogóle stwierdził lekarz, że on nie może chodzić do fryzjera, ponieważ on się za bardzo denerwuje. Tak. On ogólnie tu ma futerko i to jest jego taki zestaw, to jest, czekajcie, to jest jego futerko, ono jest tak super stare, <laughs> ale po prostu ono tak wygląda i ono jest takie dosyć fajne, to jest taki normalny taki ten, ale ono jest super stare i właśnie teraz mamy zamiar mu kupić na następną zimę, mamy mu zamiar kupić nowe futerko, jakieś ubranko, ponieważ nie kupujemy go teraz, bo on nie chodzi latem w ubrankach, bo moim zdaniem to jest trochę głupota, jak psa kobiety, bo niektóre nawet kobiety ubierają codziennie w inne futerko i w ogóle. Moim zdaniem to jest niepotrzebne. Zresztą to jest chłopak, więc jak same imię wskazuje, Mufi, to jest chłopak i on moim zdaniem nie nosi tak. I on po prostu ma jedno ubranie i najwyżej mu teraz właśnie zmienimy, kupimy takie jakieś fajniejsze. Nie wiem, co wam jeszcze o nim mam opowiadać, ale po prostu... A, i jeszcze jedno, na końcu filmiku wstawię jeszcze jakieś wycinki z filmików, gdzie nagrywałam go na spacerze, gdzie byliśmy na dworze. Jakieś fajne wspomnienie z nim to było na pewno takie, gdzie jak mama moja go kupiła, bo on był kupiony w Polsce. Ja mieszkałam jeszcze w Polsce i to w ogóle miał być pies dla mnie, ale ponieważ jak mieszkałam z dziadkami, nie byłam aż jeszcze, miałam dopiero 10 lat, więc to no nie byłam jeszcze odpowiedzialna, więc nie zgodzili się, więc mama go wzięła od razu do weterynarza, żeby zrobić paszport w chipa, bo on ma tutaj chipa takiego, go nie widać, tylko po prostu jak to jest potrzebne za granicą.
I jeszcze lekarz, właściwie no lekarz, bo to psi lekarz <laughs> właściwie, lekarz mówił, żeby go nie zabierać od razu na taką długą podróż, bo takie psy małe mogą źle reagować i w ogóle. No ale moja mama nie miała go gdzie zostawić, dopiero był, no rzeczywiście był malutki, miał z 2 miesiące chyba. Nie pamiętam już dokładnie, ale wiem, że był malutki, był taki słodziutki w ogóle. Ja dodawałam tam zdjęcia na ten, ale może jeszcze właśnie dodam zdjęcie, jak był mały. Ale to też nie obiecuję. I on po prostu był taki malutki, on tak chodził, chodził sobie taki nieporadny trochę, tak się wywracał i w ogóle <laughs> fajny był ogólnie. On się tak potykał, nie że wywracał się, że nie miał siły, tylko się potykał. Na łóżko nie mógł wskoczyć, bo był za mały, był taki słodziutki. I właśnie moja mama go zabrała i on tak zawsze jeździł, a do Holandii jedziemy 10 godzin, więc on jeździ za każdym razem z nami samochodem i on tak lubi sam jeździć samochodem, że to jest po prostu, niektóre psy po prostu tego nienawidzą, a mój pies to jest po prostu jedyny chyba, bardzo mało psów znam, gdzie lubią jeździć samochodem i on bardzo lubi jeździć samochodem, ale nie lubi się, jeżeli York powinien lubić się tam czesać i w ogóle i obcinać i w ogóle, a mój pies tego nie zna, nienawidzi, bo można powiedzieć, że nie lubi, ale nienawidzi po prostu. No i jeszcze jedno było to wspomnienie właśnie, bo jak mama go kupiła, kupiła go w sierpniu, chyba, pod koniec sierpnia. I on tak, mamy taki trawnik przy domu w Polsce i my tam siedzieliśmy przy stole na dworze i Mufi sobie zaczął kopać tam w ziemi, tak? I mama na niego, żeby przestał, a babcia, że a niech kopie, niech na pewno dużej dziury nie wykopie. Po 5 minutach była 10-centymetrowa dziura, <laughs> gdzie jeszcze było najśmieszniejsze, że jak się odsuwałam się krzesłem, bo to było akurat koło mnie, to wpadłam w tę dziurę, spadłam z tego krzesła i no i nikt się nie spodziewał, że on będzie taką, no, 10-centymetrową dziurę. Na takiego malutkiego pieska to jest naprawdę dużo. Więc to było takie dosyć śmieszne. Raz go miałam w mojej torbie Converse. Normalnie szłam z nim tutaj w torbie, bo było zimno. Ma swój koszyk na rower, z przodu taki normalny koszyk kupiliśmy. To on jeździ w tym koszyku. No a jeżeli umie pływać, bo raz wpadł do kanału, to znaczy u nas to są kanały takie jak w Polsce rzeki, normalnie w mieście jest dużo kanałów i to tak, no. I to jest dosyć głębokie, on tak chciał się napić i wpadł do kanału. To tak go zaraz wyciągnęłam, ale umiał pływać. I jest też u nas taki niedaleko park i tam jest właśnie kanał i jest taka lina, gdzie można takie coś, tam można usiąść na to i tak przejechać przez ten kanał.
I ja tak chciałam przejechać i ja przejechałam, znaczy wzięłam, ja usiadłam na to, a mój tata jeszcze złapał się za to i tak jechaliśmy razem. I pies to po prostu też chciał i on sam skoczył do kanału i przepłynął ten cały kanał. To jak on dopłynął, to my go wyciągnęliśmy, ja wróciłam sama, a tata go <laughs> naokoło przyniósł, bo już by nie dopłynął, bo już ledwo co machał łapami. I nad jeziorem też raz było, jak wyszliśmy do wody, to on został z mamą i on strasznie chciał, to mama go wpuściła i on wbiegł w wodę, płynął, płynął, dopłynął do mojego taty, tata go tak szczerze obrócił i on płynął, płynął <laughs> dalej do mamy. I to było takie dosyć śmieszne też. A więc umie pływać, ma swoją budę, też zrobię wam zdjęcia i pokażę na końcu filmiku, który już się zbliża. Ma swoją budę, ma swoją torbę, którą zawsze jak już bierze się ją, bo ona stoi przy łóżku, jeżeli on tam śpi zazwyczaj, ale on też śpi pod kołdrą normalnie na łóżku. Jeżeli on się bierze, to znaczy, że on wyjeżdża, to on już wie, tak samo jak do Polski, to zawsze ją bierzemy. I ma swój kocyk w tej samej, takiej prawie w tej samym kolorze co jego torba, to kocyk leży na sofie, bo to jest też jego miejsce. Budę zrobię wam zdjęcie, ponieważ teraz już tam nie będę już wmieszała i w ogóle. Zrobię zdjęcie i wstawię na koniec filmiku. I te skrawki, wycinki z filmiku też na spacerze wrzucę wam na koniec filmiku, więc zapraszam do oglądania. I jeżeli wam się podobało, dawajcie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobało, dawajcie łapkę w dół, ale wtedy będę niezadowolona. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli już widzicie ten filmik, będzie mi bardzo miło. Zapraszam na mojego bloga sarka1500.pinger.pl. <sighs> No, to by było na tyle. Pa, pa!
私が決めた今。